To wszystko na dzisiaj. Muszę zaprogramować nowe odcinki na jutro.
Okej, uaktywnij system. Przygotuj skok w podprzestrzeń.
Programowanie rozpoczęte.
Świetnie. Powrót jutro o dziewiętnastej trzydzieści.
I was looking for some action. It was night. Late at night. I was looking for some action. It was night. Late at night. It was night. Late at night. I was looking for some action. It was night. Late at night.
Oglądacie Państwo T C M. Dzisiaj w T C M o dwudziestej pierwszej w ramach sezonu dwadzieścia dziewięć dni Oscarów film Vincente Minnellego Zły i Piękny z Laną Turner i Kirkiem Douglasem, laureat aż pięciu Oscarów. A o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć film kryminalny Sokół Maltański z Humphreyem Bogartem. Film ten nominowany był w trzech kategoriach.